Hej, hej, pokażę wam za dnia, jak ta nasza budka wyglądała. No, to są takie, wiecie, Unia Europejska dofinansowuje takie różne typu plac zabaw, typu boisko. Nieważne, czy ktoś z tego korzysta, ważne, żeby napisać projekt, wydać pieniądze i zbudować, ale dzięki temu przynajmniej raz na czas jakiś podróżnik może skorzystać. Myśmy spali tutaj pod tym zadaszeniem. Dokładnie w tym miejscu rozłożyliśmy naszą folię i na to termaresty przykryliśmy się jednym śpiworkiem i spało się bardzo dobrze. A do Dorendy jest pytanie, dlaczego była wczoraj smutna na koniec filmu?
Ja nie wiem. Nie pamiętam, żebym była smutna. Może tylko tak wyglądałam. Czasem tak mam.
Może byłaś po prostu zmęczona?
Możliwe. Nie wiem, ale na pewno nie chodziło o to, że Maciek mówił kościół czy zamek zamiast katedry. <laughs>
Słuchajcie, też tam pytacie w komentarzu, bo tak y, za, zacząłem tutaj od pytania Dorendy, ale to chodzi o komentarze, które przeczytaliśmy przed chwilą. Spytaliście też, ile jesteśmy w podróży. No w podróży jesteśmy od y, dwa tygodnie temu, w czwartek wyjechaliśmy, a dzisiaj jest poniedziałek, czyli ponad dwa tygodnie i kilka dni. Można to prześledzić po tych y, vlogach. Po prostu cofnąć się na playliście Daily Vlogi i zobaczyć dokładnie, kiedy wyjechaliśmy. Każdego dnia z, na, z tej podróży do tej pory ukazał się jeden vlog. Yy, przynajmniej yy, taki mamy zamiar. Zawsze się ukazywały, chyba dwa razy się spóźniły, bo po prostu nie mogliśmy ich wysłać, ale zostały na pewno zrobione i zmontowane. Pytacie też, czy zamierzamy objechać Polskę. Myśmy nie planowali objechać Polski, ale skoro już tu jesteśmy, to będziemy chcieli dojechać do Suwałk i od Suwałk mniej więcej do Bieszczad spróbować przejechać. No, może w ten sposób zamkniemy to kółko, może się uda też tak dojechać do Krakowa. Ale tak jak mówię, yy, nie było takiego planu. Natomiast jest dużo różnych rzeczy, które nam mogą albo ten czas dać, że to zrobimy, albo ten czas zabrać, bo na przykład może się pojawić opcja, że będzie można wjechać na Ukrainę i wtedy planujemy po prostu pojechać na Ukrainę i tam posiedzieć dwa trzy tygodnie w Czarnochorze, w, kat- w chatce u Kuby. No, więc to wam mówię. Był też taki komentarz od kogoś z Państwa, gdzie pytał, czy można nam pomóc, w jakiś sposób tą podróż nam finansowo nas wspomóc. Oczywiście można, jak najbardziej, będziemy się z tego powodu bardzo cieszyć. Taka informacja jest zawarta, jak się wejdzie w zakładkę informacja o naszym kanale, to tam jest możliwość i ja też staram się doklejać do opisu każdego filmu. No niestety pod tymi ostatnimi się nie udało, ponieważ z komórki jest to troszeczkę gorzej, a wysyłam z komórki. Także oczywiście byłoby nam bardzo miło, każdy grosik na pewno nam pomoże, a nie zaszkodzi.
Z, jesteśmy w Braniewie przy Sanktuarium Świętego Krzyża i to, tu jest ciekawa historia tego kościoła, bo w tysiąc sześćset dwudziestym piątym roku tutaj zawiesili na drzewie e, obraz, e, ikonę i rok później Szwedzi, szwedzcy żołnierze przestrzelili ten obraz i wtedy zaczęła się z obrazu cieknąć krew. I e, w związku z tym e, to było uważane za, e, za święte miejsce czy coś takiego.
Za cud.
Tak. I e, wtedy parę lat, e, no dwadzieścia pięć lat później zbudowali tu kaplicę drewnianą, potem kościołek drewniany, a w tysiąc siedemset dwudziestym trzecim, czyli wiek później mniej więcej, zaczęli budować ten kościół. Zaczęli go budować jezuici, ale później, później przeszedł y, po prostu do, do, do tutejszej parafii. Maciek wrócił z zakupów w Lidlu. Miał kupić musli i jakieś jedzenie na dzisiaj.
No kupiłem, słuchajcie, trochę rzeczy, ale ponieważ nam się szykuje długa podróż, no to co? Zjemy. No bułeczki to zaraz, chleb na wieczór.
<laughs> A gdzie to zamieścimy?
No takie mamy cztery wielkie sakwy, na pewno się wszystko zmieści. Dużo mam rzeczy. Tu się Dorenda krzyczy, czemu kupiłeś dziesięć par chusteczek, ale to są trzy warstwowe, w każdej jest dziesięć sztuk i kosztowało tylko dwa złote. To ile kosztuje jedna chusteczka?
To, to trzeba kupić.
Dwa grosze, nie? <laughs> To nie trzeba jednej chusteczki trzy tydzień używać, teraz można jedną chusteczkę jeden dzień.
No jest czas na, na jedzenie. I ja widziałam przystanek, chciałam jeść na przystanku, a Maciek jak zwykle mówi, nie, jedźmy jeszcze trochę dalej, bo tu jest tylko ławka i jakiś stolik.
<laughs> No, a tutaj mamy bardzo ładne miejsce przy samym kościółku. Ja nie wiem, tak się rozmawialiśmy, stwierdziliśmy, że może to jest gotyk, a może to nie jest gotyk, więc, więc może wy wiecie.
Nie wiadomo, no coś... Tak. I mamy ładny widok na pole z, z, z facelią.
No, tak. Z facelią, no. A tu, tak.
No i jest bardzo ładny stół z ławkami.
I zobaczcie, właśnie my sobie zazwyczaj znajdujemy takie miejsce i na spokojnie możemy tutaj usiąść, zrobić sobie kanapki, czy co tam chcemy, napić się wody.
I było tylko pół kilometra dalej.
No, dokładnie. I tu nawet jakby się rozpadało, no to wiecie, jest pod daszkiem, więc, więc spoko. I to jest właśnie ten urok przejeżdżania przez takie małe wioseczki, że zawsze się taka ławeczka znajdzie. Przeważnie, zawsze wiadomo, nie, nie w każdej najmniejszej, ale jak już jest taka większa, jak jest kościół, to przeważnie będzie też ławka. No, słuchajcie, jedziemy generalnie szlakiem Green Velo, ale robimy sobie pewne skróty, ponieważ on tak nieraz idzie troszeczkę na północ, potem wraca na południe, a nam aż tak bardzo nie zależy, żeby każdy metr tego szlaku przejechać, więc aktualnie, słuchajcie, znajdujemy się na drodze, której nie ma na mapach.
No niektórych.
Tak, i to jest taki, powiedzmy, skrót.
Tak, to jest duży skrót. No i poza tym to jest bardzo fajna droga, bo on, no, przebudowują ją i jest za, wyłączona z ruchu.
Przez co nie ma samochodów. Tylko od czasu do czasu jakiś tam samochód budowy jeszcze, ale już jest po piątej, więc już prawie nikt nie pracuje.
Mhm. Tu akurat jest ładny asfalt, ale przed chwilą były dziury, ale za to wszędzie dookoła naprawdę, słuchajcie, te pola. Z jednej strony pola, z drugiej strony lasy. To naprawdę jest super.
Tak. A tak to Green Velo, no to ten asfalt, czasem jest asfalt i jest fajnie, a czasem są płyty betonowe, bardzo różne, jak równe położone.
Czasem jest szutr
Szutr i czasem jest taki, taki duży, tak, takie duże kamyczki, które już nie powinny być na, być na drogach szutrowych, ale są. No, bywa ciężko z takim bagażem i
i bywa różnie. A dzisiaj jesteśmy doładowani, bo takie zakupy w Lidlu, uu, że ho, ho. No i planujemy, jeśli się uda, to jutro na nocleg dojechać do Giżycka. Mamy tam zaproszenie, więc dzisiaj będę dzwonił, czy tam pisał es em es a, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jeśli się uda, to przyjedziemy, jeśli nie, to jakoś inaczej wtedy.
to też nie jest na szlaku Green Velo, trzeba trochę zjechać.
Też. Ale tylko dwadzieścia cztery kilometry. <laughs> O, słuchajcie, pierwsza awaria w moim rowerze, dętka. Ale co się okazało, że zobaczcie, tu się zrobiła dziura przy wentylu. Ale dętka już jest zacna, bo już była raz, dwa, trzy, cztery, cztery albo pięć razy łatana.
Widzicie tych chłopaków, którzy tam wyjeżdżają? Właśnie założyliśmy nową dętkę, która nie była nowa. Jak może widzieliście, to testowałam przed wyjazdem, czy ona jeszcze jest dobra. Ona była dobra. Włożyły, włożyliśmy ją i stara łata odskoczyła. Tak. Psz.
No niestety.
I staramy się ją łatać, ale ten klej jakoś nie trzyma. <laughs> My się
Chłopaki nam dali, yy,
popytaliśmy, czy, czy mają dętkę do odsprzedania i, i dali. No nie chcieli kasy, więc może ich spotkamy jeszcze po drodze, jak już kupimy nową. Też jadą Green Velo.
tylko gość, tylko gość miał cienką, cienkie oponki i to jest jeden dwa do jeden pięć, ja mam dwa zero. Zobaczymy, <laughs> może, może się nadmucha.
Aha. No. Może.
Może.
Zobaczymy.
Hej, hej, chciałem wam jeszcze pokazać miejsce, gdzie dzisiaj będziemy spać. Wjechaliśmy od drogi, droga jest tam jakieś trzysta metrów. Tutaj są takie dwa wielkie pola. One się jeszcze tam ciągną, tam jest las, ale ponieważ tutaj było w miarę równo, no więc sobie tak podjechaliśmy. Tutaj nikt nas z drogi nie zobaczy, więc tutaj będziemy spać. Słuchajcie, Dorenda już zaczyna robić kolację.
A ja zaczynam montować. Jeszcze wam tylko powiem z tą, z tą dętką, którą dostaliśmy, ona jest jeden pięć, yy, ja mam koła dwa zero, więc chodzi o szerokość.
To chodzi o szerokość.
Ja ją nabiłem dość mocno i da się jechać, ale jak tylko dojedziemy jutro do jakiegoś sklepu, tu jest czterdzieści kilometrów, to oczywiście kupimy dwie dętki i ją wymienię i jedną wezmę na zapas. No, ha, sprawdzaliśmy, słuchajcie, tą dętkę i była w porządku. Okazało się, że jednak na łacie się rozeszła. Może się sklei przez noc, jakby coś, to, to może jest jakiś zapas, ale ja na wszelki wypadek wolę kupić dwie dętki i mieć tą sprawę załatwioną, żeby się po prostu na drugi raz nie męczyć z naprawą i jakbyśmy nie naprawili, jakby chłopaki nie przejechały, to naprawdę chyba byśmy musieli gdzieś tam spać i jutro wracać do tego miasteczka i szukać tam serwisu, czy, czy po prostu jakiegoś sklepu. No, a co do łatek i co do kleju, no to <laughs> łatki są w porządku, ale klej się okazał jakiś, kurczę, no słabo klejący, chociaż też go sprawdzaliśmy. No to jest tak,
Wcześniej normalnie działał, ale już jest stary po prostu.
to jest tak, że wszystko się po prostu starzeje, no. Widzicie, jak nas rutyna trochę zgubiła. <laughs> Trudno, ale trzeba się przyznać. Hej, hej.